Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali w My Prison, odcinek czwarty. Jak widzicie, troszeczkę się tutaj pozmieniało. Troszeczkę, bo mamy więcej więźniów. Tutaj jak na razie nic się nie zmieniło. Tutaj ten zakątek zrobiłem i mi przypadkiem uciekło o siedmiu więźniów, ale już są, więc na spokojnie. Na razie chcę przemeblować z tamtą kuchnię i jadalnię tutaj. Że tutaj będzie jadalnia. Że zobaczcie, że tutaj będzie jadalnia, nie? Tutaj będzie jadalnia. Znaczy tutaj będzie kuchnia. Tutaj raz, dwa, raz, dwa, cztery. No i tutaj będą wszystkie rzeczy, które są tam z kucharskie, Zbysiu kucharski. No to zaczynamy budowę. Od razu co chcę zrobić, to zarabiam jednego dolara, dolara niszcząc to. Tutaj to później ogarniemy. Śpią na razie, więc mogę to wywalić w kosmos i dodać te tutaj ściany. Okej. Okay. To w sumie usunę i postawię to tutaj, to. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Zmarnuję tylko sześć dolków, ale to nic, albo troszeczkę więcej, ale walić to, bo i tak jeszcze przy tym zarabiam. No to mamy to już zrobione. No i będzie jedzonko. Funkcjonalność. Bufet dwieście pięćdziesiąt. Jak to tutaj wygląda? Jak to tutaj wygląda? Okej. Kuchnia.
Bufet. Ten bufet usuwam. I te nowoczesne piece. Nowoczesnych piecy sprzedajemy i dajemy tu. Ten lod, legendarna lodówka. Okej. To sprzedajemy pod inne potrzeby. Tutaj tak. Pytanie, gdzie jest kucharz? Żeby kucharz był tu. Jest! Już wszystko tutaj wziąłem? Nie. Hmm, tak. Dzień dobry.
No, prawie. Okej. No i tak widzowie mamy już zrobione tutaj łazienkę i kuchenkę. Tylko jeszcze przenieść stoliki, będzie gituwa. Jeszcze jedną rzecz zrobić. Tak. Kurczę.
No. Ej, kurwa. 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 O kurwa, podkop zrobił i pierdolnął talerzem. No wypity. Ile sprzątaczka? Bo chcę zatrudnić sprzątaczkę do tego, by robiła pyszne dania. O, pysz... Znaczy sprzątała po nich, no bo no, więźniowie dziesięć godzin za godzinę, pracownicy mm, tego sprzątacz. Ile? To się porypało. Sprzątacza takiego takiego wielkiego? Tak. Typ zarabia dziewięćset siedemdziesiąt na godzinę. Oj, oj. Wszyscy zadowoleni? Tak. Ym. No. Prawie wszystko zrobione, tylko zrobić jedną rzecz i będzie ok. Dekoraje, oświetlenia, lampkę. O nie, przypomniała mi się jedna z reklam. O nie. Taka dziwna. Okej. O ty.
Okej, szybko muszę wejść tu i pójść po sprzątanie. Trzeba posprzątać. Sport na razie jest. Dobra, spoko, czyli no sport, fajny sport. No sport, mega sport. Ale teraz tutaj jest pusto. A tutaj aż dziwnie się chodzi. Jak jest tak pusto. Mm. Kamery, no tak. Funkcjonalność. Potrzebne rzeczy, pracownicy nie, dekoracje, zabezpieczenia, kamera prostokątna. Wiem, że to będzie złe to, co ja teraz zrobię, ale potrzebne jest to. A. Dobra, nie, nie kładę tego tam. Tak. No tak. Tak, okej. Okej. Okay. Um, ja bym to serio usunął, wziął tutaj, postawił kamerę, a oświetlenie bym postawił tu. O. I na tym będziemy kończyć, widzowie. Jutro będą kolejne dwa odcinki z tego tutaj My, My Prison. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.